Kompletnie nic nie działa. Wyrzucone pieniądze. Tak brzmiał ten komentarz. Powiem tak. Jest to ważny komentarz, bo ten komentarz akurat odnosi się do filmu o ashwagandzie i powiem szczerze, że komentarze na zasadzie na mnie nic nie działa, wyrzucone pieniądze i tak dalej, jeśli chodzi w ogóle o zioła adaptogenne, czyli takie zioła, jakimi jest ashwagandha, czyli mam tutaj na myśli też różeniec, bakopę, cytryniec, to wszystkie te komentarze nie powodują u mnie żadnego stresu na zasadzie, że namówiłam kogoś na coś, co po prostu mu się nie sprawdziło, bo nie miało szansy się sprawdzić, dlatego że jakość tego jest zła. To, że to coś nie działa na ciebie, może wynikać z wielu czynników. I pierwszy taki po prostu najzwyklejszy, to po prostu ashwagandha na ciebie nie działa. Czyli jesteś osobą w spektrum całym ludzkości. Są ludzie, na których ashwagandha działa bardziej, są ludzie, na których ashwagandha działa mniej i są tacy, dla których ona nie robi za wiele w takim ogólnym samopoczuciu, które oni mogą wyczuć. Ponieważ ashwagandha ma bardzo szerokie spektrum działania i oprócz tego poprawiającego nastrój, właśnie dającego więcej energii, wpływającego na gospodarkę kortyzolową, ogólnie utrzymującą większą adaptację naszego organizmu na stres, to ona ma w tle wiele działań, takich jak przeciwutleniające, wzmacniające wiele organów i tak dalej, i tak dalej. I teraz może być tak, że Ty nie czujesz po prostu tych działań, bo nie działa to u Ciebie na nastrój i na poziom energii. Więc wtedy masz dwie opcje. Możesz potestować inne sposoby przyjmowania ashwagandy, czyli możesz na przykład zmienić termin jej brania. Jeśli brałaś ją wieczorem, to możesz spróbować ją brać rano, bo być może to będzie się u Ciebie sprawdzało inaczej. Możesz spróbować ją brać w konfiguracji z czymś innym, czyli z dodatkowo innym adaptogenem, albo moja ulubiona opcja z drugim tonizatorem naszego organizmu, czyli magnezem. I wtedy wieczorem na przykład połączona ashwagandha z magnezem może działać już na Ciebie lepiej. Ale to nie jest tak, że ashwagandha musi być dla Ciebie, więc możesz po prostu przetestować inne zioła adaptogenne, takie jak na przykład różeniec górski, czyli radiola, korzeń maka, to też jest rewelacyjny adaptogen, czy nie wiem, cytryniec chiński. Tego jest naprawdę dużo. Warto jest sobie o tym poczytać i posprawdzać, bo wcale nie każda pierwsza, lepsza roślina z brzegu musi się dla Ciebie sprawdzić. Mam nadzieję, że się nie poddasz tak szybko, jeśli chodzi o adaptogeny. Może potestuj jeszcze inne sposoby brania ashwagandy, tym bardziej, że jeśli już wydałaś pieniądze, a ja jestem zwolennikiem tego, że jeśli wydaliśmy na coś pieniądze, to dobrze by było, żeby się to nie zmarnowało, to możesz jeszcze trochę pokombinować, poszukać opcji, jak ta ashwagandha może się dla Ciebie sprawdzić, a jeśli się okaże, że to nie jest roślina dla Ciebie, to nic straconego, możesz podarować to komuś bliskiemu i spróbować po prostu jakiś inny adaptogen.
A jeśli chcesz sobie zamówić od razu inny adaptogen, to zapraszam Was serdecznie na www.detektywzdrówko.pl, gdzie wszystkie te zioła adaptogenne, o których mówiłam, są dla Was dostępne. Od 200 zł macie darmową dostawę. A jeśli macie do mnie jakieś pytania związane z produktami z naszego sklepu, to zapraszam Was serdecznie do sekcji komentarzy, gdzie możecie takie pytania dla mnie zostawiać.